Nie no, Izabel, ty mnie do uzdrowiska przywiozłaś. Ja myślałem, że my tutaj dom kupimy w Konstancinie, bo ty teraz taka gwiazda jesteś. Tutaj.
Ale ja nie potrzebuję mieć domu w Konstancinie. Mi wystarczy moje trzydzieści siedem metrów na Wilanowie.
Dlaczego każdy, każdy chciałby być kró-, yy, królewski w Konstancinie? A ty co?
A ja lubię sobie przyjechać i pochodzić tu. Na przykład rowerem, żeśmy przyjechali tutaj rowerami latem i było bardzo miło. Czy trzeba tutaj mieszkać? No nie.
Ty mi powiedz, czy te tutaj tężnie będą czynne?
A nie wiem, wiesz co, ciekawa jestem.
Bo one są czynne tylko do końca października, moja droga, tak?
Serio? Ale czekaj. Słyszę?
No, czynne.
No. A można tam wejść w ogóle?
Można wejść, tylko nie wiem, czy której strony, więc zobaczmy.
Ale to płatne. Zaraz zobaczymy.
Nie, one są chyba bezpłatne.
No nie wiem, zaraz zobaczymy.
Też nie solankowe, ale...
Tutaj jest jakiś sklepik. Czekaj, drodzy goście. W listopadzie codziennie od dziesiątej do szesnastej.
A, to jest jednak w listopadzie czynne.
Do szesnastej, no. To można wejść normalnie. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Są bilety, tak? I w jakiej cenie?
Piętnaście złotych bilet normalny.
Aha, no to dobrze, to zaraz weźmiemy. Tylko jeszcze choć zobaczymy tutaj dookoła i ten. Mówiłam ci, że są bilety. U regulamin tężni.
Ja idę zobaczyć, czy jest wejście gdzieś przez płot za darmo.
Przestań.
<laughs> No przecież żartuję, chodź, chodź, przecież nie, nie przyjechaliśmy na tężnię, bo to jest fajne, jak jest pogoda.
No, ale nie wchodzimy?
No przecież to samo tutaj mamy na zewnątrz.
A ja chciałam pooddychać. Ty jesteś sknerus. Nie, jak to Arkadiusz kiedyś powiedział.
Jak już będziemy mieszkać w Konstancinie, jak kupisz fajny dom, to po prostu będę cię
Arkadiusz powiedział kiedyś, że on nie jest sknerą, tylko on jest oszczędny.
oszczędny. Jak chcesz lecieć na dwa miesiące do Tajlandii, to myślisz, że to z czego to?
Ewa Park Martenska.
Dadzą ci ktoś? Ktoś ci da? No nie, no musisz po prostu zaoszczędzić.
Czekaj, no sobie patrzę.
Na maśle zaoszczędzisz, na wejściach, na różnych rzeczach.
Ale nie, bo to... Jezus, proszę cię, no daj tutaj po, powdychać, podaj.
Oszczędności.
Ładnie tu. Ładnie tu.
No, tam można się położyć na leżaczkach.
Ale faktycznie masz rację, może przy...
W lecie byliśmy tam, o tam, tam byliśmy.
Może sobie przyjedziemy, jak będzie ciepło. Ja bym tam chciała wejść do środka.
Za piętnaście złotych, żeby się położyć na leżaczku, gdzie tutaj masz za free na zewnątrz. No ja nie wiem, Izabela.
Popatrzcie, widzicie, on mi nie pozwala. Przystanek książka, ale fajne. O, ja te wszystkie książki kiedyś pościągałeś, takie niepotrzebne, to kiedyś przywiozę tu. Zobaczysz, niech sobie ludzie czytają.
Także co, trzeba Barbarę tutaj wysłać do sanatorium, do Konstancina.
Tak, moja mamcia znowu.
Będzie miała blisko. Może będzie miała wejściówkę na, wej- na, na tężnię i będziemy sobie wchodzić.
My będziemy. My będziemy mieli blisko do niej. Ojej, no proszę cię.
No co, no co, robię obciach ci?
To już taki bardzo, bardzo duży.
Robię?
No, bardzo duży.
No to dobra, to chodźmy jednak zwiedzać, zobaczymy ten dom w Konstancinie, który mamy kupić.
Bardzo duży robisz.
Jedźmy.
Bardzo, to takie wiesz, aż, aż.
Co nie fajnie.